Elo, elo, trzy dwa zero, tutaj Stefan Stefanowski i jego najlepszy kumpel Brillant.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym odcinku konkursu na najpiękniejszą klacz w stajni. I powiem wam, moi drodzy, że zbliżamy się powoli do końca tej serii. Ale jeszcze parę odcinków zostało, więc nie martwcie się. Ale już teraz mniej klaczy i jednak widać, że finał coraz bliżej. A pamiętajcie, że do finału przychodzą trzy klacze, które potem będą rywalizowały o zwycięstwo. No. Więc zanim przejdziemy do konkurencji, to oczywiście pora na etap eliminacji. Dzisiaj po raz, kore-, po raz kolejny z wielką radością muszę ogłosić, że pierwsze miejsce w naszym głosowaniu zdobyła Kora z wynikiem stu trzydziestu trzech procent. Bardzo gratuluję i jestem bardzo szczęśliwy, że po raz kolejny zdobyła pierwsze miejsce. Na drugim miejscu jest Rosa z wynikiem dziewięćdziesięciu dwóch procent, a na miejscu trzecim Kropka z wynikiem siedemdziesięciu jeden procent. I z takich mniejszych procentów, które z tych klaczy, które z nami zostają, to zaraz, zaraz zdobyła tylko trzydzieści pięć procent, Strzała dwadzieścia procent, a Lawenda dwadzieścia jeden procent. Więc malutko. A teraz oczywiście pora na tą smutną wiadomość, czyli te klacze, które niestety odpadają z dzisiejszego odcinka. A są to klacze, które zdobyły dwana-, tylko dwanaście procent waszych głosów, czyli Flika i Laguna. Bardzo wam dziękujemy, dziewczyny, za udział. Doszłyście bardzo daleko i mamy nadzieję, że wam się tutaj podobało. Tak, było bardzo fajnie. Może powiedzcie jakieś swoje ulubione konkurencje? Mi chyba najbardziej podobała się ta ze skokami oczywiście. A ja chyba... Chyba jednak ta z, ze źrebakami była najfajniejsza moim zdaniem. Ta poprzednia. To bardzo się cieszymy. Możecie teraz iść na widownię.
Dobrze. A my teraz przechodzimy do kolejnej konkurencji, która polega, ma takie same zasady jak ta z poprzedniego odcinka. Czyli po prostu będziecie sobie oglądać zdjęcia i decydować o tym, które klacze przechodzą dalej. A dzisiejszą konkurencją jest sesja zdjęciowa z partnerami naszych klaczy. Oczywiście chodzi o partnerów, o ich drugie połówki. Te, które już mają, albo te przyszłe, bo jest tutaj jedna klacz, która jeszcze nie ma swojego partnera, ale na zdjęciu będzie z, ze swoim przyszłym partnerem. Także myślę, że to będzie dosyć ciekawe i mamy nadzieję, że wam się to spodoba i że będziecie czekać na odcinki serialu, w którym to będziecie mogli zobaczyć, jak oni się poznali i dlaczego akurat u nich zrodziło się uczucie. Bo już niedługo właśnie takie odcinki będą się pojawiać. No, także dzisiaj właśnie zobaczycie po raz kolejny pięknie zrobione zdjęcia z efektem green screena. Takie trochę w klimacie walentynek. Mimo że walentynki są dopiero czternastego lutego, czyli za jakieś parę tygodni, to po prostu teraz już dla was zrobimy taki trochę walentynkowy odcinek, ponieważ zdjęcia będą robione na tle typowo związanym z miłością i też również walentynkami, także taki po prostu przedsmak przed walentynkami i mamy nadzieję, że wam się on spodoba. Także my się teraz już z wami żegnamy i zapraszamy oczywiście do oglądania zdjęć i do głosowania w zakładce społeczność i w zakładce i tutaj w filmie. Pamiętajcie o głosowaniu, bo tylko wy, inty, bo tylko wy decydujecie, które klacze przechodzą dalej. Także decyzja jest wasza, oglądajcie zdjęcia, decydujcie. A my widzimy się z wami w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
Stefan, nie śpiewaj tego, proszę cię.
Co, nie lubisz tej piosenki?
Lubię, ale trochę za dużo już tego śpiewasz. Nie masz czegoś nowego?
A mam. Przecież ostatnio słyszałeś nowe piosenki, prawda?
No, w sumie tak.
No. Ale no wiesz, chciałem coś fajnego zaśpiewać, to wszyscy kochają. Dobra, nieważne ty. Eee, nieważne kto.
Co? Co ja?
No, nieważne. Dobra. Koniec tego. Do widzenia. Myk.
Stefan.
No co, nie umiem zamknąć kamery, jestem za mały.
Tak, jasne, oczywiście.